Przygotowywała paczki wysyłane do obozów jenieckich i koncentracyjnych. Po wojnie uczyła w sieradzkim gimnazjum do tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, to znaczy do czasów usunięcia ze szkół osób zakonnych. W latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego była aresztowana przez Urząd Bezpieczeństwa w związku z wykryciem tajnej organizacji młodzieży gimnazjalnej Katyń, z którą współpracowała. Została uniewinniona z braku dowodów. Kustoszka klasztoru sieradzkiego namalowała wiele obrazów o tematyce religijnej. Zmarła dwunastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku.
A wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie.
A światłość wiekuista niechaj świeci.
Niech odpoczywa w pokoju wiecznym. Módlmy się. Boże, Ty sprawiłeś, że Twój Syn zwyciężył śmierć i wstąpił do nieba. Daj Twoim zmarłym sługom i służebnicom, których wspomnieliśmy w tych modlitwach, udział w Jego zwycięstwie nad śmiercią, aby mogli na wieki oglądać Ciebie, swojego Stwórcę i Odkupiciela, przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Bardzo dziękuję serdecznie za przygotowanie tej prezentacji. Księży proszę już o udanie się do zakrystii. Za chwilę rozpoczniemy mszę świętą sprawowaną w intencji żołnierzy wyklętych i z prośbą o błogosławieństwo dla naszej ojczyzny. Bardzo serdecznie chciałem już teraz powitać wszystkich przybyłych gości. Rozpocznę od inicjatorek tych zaduszek, od pani Grażyny Gołębiowskiej, bo to jej inicjatywa, pomoc pani Joanny Szafran-Kaniewskiej. Witam serdecznie dyrektora Szkoły Podstawowej imienia Orląt Lwowskich Jarosława Krajewskiego, Maję Deszcz, komendantkę Szczepu Harcerskiego Prezydium, a także dwudziestą piątą łódzką drużynę harcerek Związku Harcerstwa Rzeczpospolitej. Bardzo cieszymy się z obecności młodzieży na tych dzisiejszych modlitwach. Na ręce siostry przełożonej Marleny dziękuję wszystkim siostrom Urszulankom za zaangażowanie się i w pomoc w przygotowaniu dzisiejszych uroczystości.
Patronat objął Instytut Pamięci Narodowej. Jesteśmy bardzo wdzięczni i za patronat, i za dostarczenie materiałów i, i, i zdjęć do rzetelnego przygotowania tej, tej prezentacji. Witam, witam pana Pawła Perzynę z Instytutu, z Instytutu Pamięci Narodowej z Łodzi oraz wszystkich, nie wszystkich widzę. Bardzo serdecznie cieszę się, że jest pani Jolanta Chełmińska, pan Andrzej Słowik, pan Maciek Prochowski i jeszcze wiele innych osób, którym, którym bardzo na sercu jest ten temat i to byśmy przypominali i sobie, i innym, i kolejnym pokoleniom y, tą historię, trudną historię, naszą historię, i żebyśmy nigdy nie, y, nie zapomnieli jako katolicy, jako chrześcijanie o modlitwie w intencji tych wszystkich, którzy oddali życie w obronie ojczyzny, oddali życie za niepodległość.